Czy bydgoszczanie będą płacić podatek od deszczu? Kiedy opłaty te zaczną obowiązywać? Bo właśnie rozpoczęto porządkowanie sieci kanalizacji deszczowej w mieście. O tym w dzisiejszym magazynie zapraszam.
Uporządkowanie kanalizacji deszczowej, modernizacja, wybudowanie nowej pozwoli na ograniczenie, a docelowo na wyeliminowanie podtopień w mieście.
Opłata za ścieki deszczowe będzie zróżnicowana. Będą płacić więcej ci, którzy odprowadzają bardziej zanieczyszczone ścieki.
Będzie ustawa śmieciowa nowa, będzie deszczówka nowa, czyli ruszamy jako miasto z porządkiem i ładem.
Dzisiaj miejskie wodociągi zarządzają siecią kanalizacji deszczowej o długości 257 km łącznie. Natomiast Zarząd Dróg Miejskich dba o 326 km tej sieci.
Rada Miasta Bydgoszczy 30 stycznia tego roku podjęła uchwałę i nastąpi powierzenie zarządzania kanalizacją przez Miejskie Wodociągi i Kanalizacja. Dlatego, że mają doświadczenie w budowie sieci kanalizacji deszczowej, w zarządzaniu siecią kanalizacji deszczowej.
Mamy 10 radnych w Komisji Gospodarki, czyli to jest jedna z większych komisji. 9 była obecna, 6 zagłosowało za, jedna osoba się wstrzymała, 2 osoby były przeciwne.
Natomiast podczas głosowania nad uchwałą sprzeciwu nie było. 22 bydgoskich radnych było za podatkiem od deszczu, a 6 się wstrzymało. Radni zdecydowali też o dokapitalizowaniu wodociągów z budżetu miasta kwotą 1 250 000 złotych na przegląd przejętej kanalizacji oraz na pracę ekspertów i biegłych.
Porządkujemy to, poznamy, jaki jest stan techniczny, a zważywszy, że widzieliśmy przezrocza i okazało się, że te przewody kanalizacyjne są w większości naprawdę bardzo zabagnione. Są to osady, są to zanieczyszczenia, papiery, butelki, zresztą śmietnisko.
W aktualnej sytuacji za tak zwaną deszczówkę, czyli za wody opadowe i roztopowe wprowadzane do kanalizacji deszczowej, tej dzisiaj istniejącej, płacą wszyscy mieszkańcy w cenie opłaty za ścieki. Natomiast po zmianie systemu zarządzania chcemy tak uporządkować, żeby faktycznie za odprowadzanie do kanalizacji deszczowej wód opadowych i roztopowych płacili faktycznie ci, którzy wprowadzają do tej kanalizacji te wody.
Miasto w okresie minionych kilku lat wydało na modernizację systemu deszczowego Ponad 125 milionów złotych. Realizując tylko część zobowiązań, mamy przygotowany system opłat za ścieki deszczowe. Koszty te będą ponosić tylko ci, którzy są podłączeni do kanałów deszczowych w mieście i ta wielkość opłaty będzie uzależniona od wielkości powierzchni, która jest odwadniana, czyli to są powierzchnie dachów, parkingów, podjazdów, placów wszelkiego rodzaju. Wszystkie te szczelne powierzchnie, z których woda poprzez rynny, poprzez wpusty deszczowe jest odprowadzana do miejskich kanałów deszczowych. Sposób ustalenia powierzchni do obliczenia opłaty za ścieki deszczowe jest to bardzo prosta sytuacja. W przypadku domku jednorodzinnego jest to powierzchnia szczelna, utwardzona, z której wody deszczowe odprowadzane są do kanału, czyli powierzchnia zabudowy domkiem, powierzchnia podjazdu i łącznie to jest powierzchnia, która będzie obciążona opłatą. W przypadku budynku wielorodzinnego jest to powierzchnia dachu budynku, zabudowy podzielona przez ilość mieszkańców będzie to podstawą do ustalenia opłaty. W przypadku zakładu produkcyjnego, usługowego to są powierzchnie utwardzone budynków, place, parkingi, różne place składowe i z tej powierzchni ustalać będziemy wielkość opłaty za ścieki deszczowe.
Radni właściwie wysnuwają wnioski podobne jak część społeczeństwa, bo społeczeństwo po prostu boi się jakiejkolwiek zmiany, bo uważa, że każda zmiana wiąże się z podwyżką. Wydaje mi się, że to, żebyśmy mieli porządniej, czyściej, to chyba nam wszystkim zależy.
Chciałbym uspokoić mieszkańców Bydgoszczy, nowa taryfa za ścieki deszczowe będzie dla nich niezauważalna. Przede wszystkim koszty te będzie ponosiło miasto jako podstawowy klient, to jest około 50% kosztów. Ponad 40% kosztów będą ponosili ci, którzy korzystają, czyli zakłady przemysłowe, zakłady usługowe. I to na nich ciężar utrzymania tego systemu spadnie. To są ci, którzy do tej pory nie płacili, a korzystali. Opłata za ścieki deszczowe będzie konsekwencją kosztów. Te koszty to przede wszystkim amortyzacja od istniejących kanałów deszczowych, koszty napraw i rozbudowy, modernizacji istniejącego systemu. Dzisiaj nie wiemy dokładnie jeszcze, jakie to będą koszty, bo dzisiaj realizujemy proces inwentaryzacji, oceny stanu technicznego i wyceny wartości istniejącej sieci kanalizacji deszczowej. Oczywiście wszyscy ci mieszkańcy, czy zakłady produkcyjne, czy usługowe, które nie są podłączone ze swoimi nieruchomościami do systemu deszczowego miasta Bydgoszczy, nie będą ponosić żadnych opłat. Wszystkie kanały są przejrzane, są sprawdzone. Do każdej komory zaglądamy, robimy zdjęcia, odnotowujemy stan techniczny, robimy przeglądy kamerami kanałów, sporządzamy dokumentację graficzną, nanosimy kanały na mapach. Są już pierwsze wnioski, pierwsze spostrzeżenia. Na pewno trzeba wyczyścić wszystkie kanały. Praktycznie w większości są zamulone w połowie, tracą przez to przepustowość. To jest dosyć długotrwały i kosztowny proces. Fatalnie wygląda kanalizacja deszczowa w dzielnicy Piaski, budowana w czynie społecznym, bez zachowania standardów, przy wykorzystaniu fatalnych materiałów.
Bardzo źle jest z kanałami deszczowymi w dzielnicy Fordon, które są w większości zagruzowane, zaśmiecone, zasypane odpadkami, śmieciami, różnymi elementami, które blokują przepływ. Kanały są popękane, wymagają przebudowy albo wymagają wzmocnienia. Te pęknięcia wzdłuż sklepienia kanałów powodują, że w trakcie opadu deszczu, przepływu wody w gruncie, ziarna piasku są wypłukiwane do kanału, powodują jego zamulenie, a powyżej jezdnia się zapada. I mamy właśnie takie pofalowane, nierówne nawierzchnie. Mamy zgłoszenia tych miejsc, gdzie wymagane jest szybkie działanie. Będziemy też prosić mieszkańców, różne stowarzyszenia, organizacje o sugestie, informacje. Będziemy chcieli konsultować nasze działania, tak jak to robiliśmy do tej pory, aby to, co powstanie, jak najlepiej służyło mieszkańcom. Tak jak w zakresie porządkowania gospodarki wodno-ściekowej byliśmy pierwsi, pokazywaliśmy innym miastom, jak to się robi. W przypadku kanalizacji deszczowej miasto Bydgoszcz zostało, może powiedzieć, na szarym końcu. Dlaczego dopiero teraz zajmujemy się deszczówką? Przez ostatnie 12 lat prowadziliśmy modernizację, rozbudowę systemu gospodarki wodno-ściekowej. 12 lat ogromnych zmagań inwestycyjnych. Po prostu nie było możliwości, żeby w tym czasie prowadzić jeszcze kolejny duży projekt. Czyszczenie kanałów, czyszczenie wpustów ulicznych, remonty, konserwacje, naprawy i rozbudowa sieci deszczowej będzie finansowana z opłat za ścieki deszczowe. Te opłaty po ustaleniu przez Radę Miasta będą podstawą do obciążania za usługę odprowadzenia ścieków deszczowych wszystkich tych, którzy korzystają. Natomiast program modernizacji, rozbudowy systemu deszczowego, który będzie kosztował duże pieniądze, chcemy sfinansować z grantu Unii Europejskiej.
Jednym z priorytetów Unii Europejskiej jest ochrona klimatu i adaptacja do zmian klimatu. Będą złożone wnioski o dofinansowanie i mam nadzieję, że otrzymamy te środki, żeby możliwie najniższym kosztem modernizować i rozbudowywać sieć kanalizacji deszczowej w Bydgoszczy. Sądzę i takie są plany, że w tym roku jeszcze nastąpi przekazanie zarządzania całą kanalizacją deszczową do miejskich wodociągów i kanalizacji i także uregulowanie tych spraw związanych z opłatami za wody opadowe i roztopowe.